Cześć! Do redakcji trafiła ciekawa obudowa zewnętrzna na dysk dwa i pół cala. Nie jest to zwykła plastikowa kieszeń, lecz taka, która powinna zabezpieczyć dysk przed uszkodzeniem wskutek upadku czy uderzenia. Sprawdzamy, czy rzeczywiście jest w stanie uchronić dysk, zwłaszcza talerzowy, przed nieszczęśliwym wypadkiem. Oto krótka recenzja obudowy Transcend StoreJet dwadzieścia pięć C K trzy. Zapraszamy! Na początek zajrzyjmy, co znajduje się w pudełku. Oto pudełko w całej okazałości. Jest okienko, przez które widać już samą kieszeń. Co ważne, jest informacja, że w środku jest wszystko to, co jest wymagane do upgrade'u, czyli do włożenia dysku do obudowy. Zresztą tutaj jest zawartość pudełka, czyli sama obudowa, kabel U S B, dystanser z siedem milimetrów na dziewięć i pół, to przy nowszych dyskach, które są cieńsze. Co? No, śrubokręt, no i śrubki. Dobra, zaglądamy do środka. Czy rzeczywiście jest to, co jest wymienione na, na pudełku. Tak oto prezentuje się nasza kieszeń. Powiem szczerze, jest bardzo lekka. Tutaj mamy złącze U S B zintegrowane razem z zasilaniem. Mamy oto i nasz śrubokręt, kabelek U S B, dość sztywny. Jest rzeczony dystanser, do którego przykleimy nasz dysk. No to jest, mówię, w nowych dyskach się to przydaje. Starsze mają dziewięć i pół milimetra, w związku z tym nie trzeba tego dystansera. Tu mamy krótką instrukcję, jak, jak zmontować to w całość. Taka obrazkowa, oczywiście śrubki. No i troszeczkę makulatury na temat e, produktów e, Transcenda. Dysk posiada w sumie trzy zabezpieczenia. Warstwa zewnętrzna to całkiem solidna guma, dobrze przylegająca do plastikowej obudowy. Plastikowa obudowa akurat na trwałą nie wygląda. Na całe szczęście w środku dysk jest zapakowany dodatkowo w gumowy kołnierz, który ma za zadanie niwelować wszelkie wstrząsy. Całość sprawia naprawdę solidne wrażenie i wydaje się, że rzeczywiście jest w stanie zabezpieczyć dysk przed uszkodzeniem wskutek upadku. Czy tak rzeczywiście będzie? Za chwilę się przekonamy. Na potrzeby testu do obudowy włożyliśmy już leciwy dysk talerzowy Samsunga o pojemności pięćset gigabajtów, który dzielnie służy od jakichś pięciu lat. Dysk jest sprawny i nie wykazuje żadnych objawów awarii czy uszkodzenia. Ok, mamy złożony cały komplet. Sprawdźmy zatem, czy nasz dysk włożony w obudowę Transcenda przeżyje serię upadków z biurka i nie tylko. Zaczynamy!
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped It, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
Jak widzieliście, sprzęt zaliczył kilka spektakularnych upadków. Z biurka na podłogę, czyli z wysokości około jednego metra. Wypadł też z plecaka na bruk z wysokości nieco wyższej, bo około metra dwadzieścia. W żadnym przypadku dysk nie pracował, czyli jego wytrzymałość na upadki była zdecydowanie wyższa niż podczas pracy. Gdyby dysk pracował i wtedy spadł, prawdopodobnie żadna kieszeń by go nie uratowała. No nie ma takiej opcji. Jedyne dyski, które coś takiego mogą przeżyć, to dyski S S D. Podłączmy zatem e, nasz dysk do komputera i sprawdźmy, czy, e, czy nasz Samsung przeżył te dość ekstremalne testy. Jak widać, Windowsowy ScanDisk nie wykrył żadnych błędów. Na dysk możemy nagrywać dane, jak i bez problemu je odczytać. Obudowa spełniła swoje główne zadanie. Zabezpieczyła dysk przed skutkami upadków, nawet na twardszą nawierzchnię niż wykładzina w biurze. Jeszcze jedno. Tak się składa, że posiadam od wielu lat starszego brata tej obudowy. Dokładnie od sześciu lat oryginalny dysk Transcenda służy mi praktycznie codziennie. Ile dokładnie upadków przez ten czas zaliczył, ciężko to będzie zliczyć. Wiem jedno, że dysk w takiej obudowie jest całkowicie bezpieczny i to jedyna słuszna rekomendacja. Obudowę Transcenda polecam z czystym sumieniem, bo wiem, że przetrwa niejedno. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku. Ma zabezpieczyć przed upadkami i robi to w stu procentach. Kieszeń kupicie za około siedemdziesiąt złotych. To dość mało. Oczywiście znajdą się kieszenie tańsze, jednak bez takich zabezpieczeń. Moim zdaniem zdecydowanie warto wydać taką kwotę na zabezpieczenie dysku. Można się też pokusić o zakup dysku od Transcenda w takiej obudowie, na przykład model StoreJet dwadzieścia pięć M trzy, którego ceny zaczynają się już od dwustu pięćdziesięciu dziewięciu złotych za jeden terabajt. To tyle. Dziękuję za uwagę. Na koniec prośba o subskrypcję naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.